Witam wszystkich zawodników. Yy, tak jak wiecie, czasami takie filmiki wrzucamy, żeby jeszcze mm, czegoś się nauczyć, coś zobaczyć, yy, jak to wygląda z innej perspektywy, coś, co by się przydało każdemu zawodnikowi, obojętnie gdzie gra i yy, czy to jest gra jeden na jeden, czy pięć na pięć, to nie ma znaczenia, bo gdzieś zasady obowiązują takie same. Yy, I dzisiaj kilka wycinków z takiego doskoku, z pressingu. Yy, chciałbym, żeby to każdy sobie zobaczył, yy, co to daje, jak należy to dobrze wykonać, mm, jakie są do tego korzyści. Tu na początek taki fragment, gdzie nie za bardzo nam to wyszło. Jesteśmy tacy mało zdecydowani, ospali, tu gdzieś atakujemy na raz, następnie zawodnicy nie są w ogóle przygotowani. Rywale łatwo z tego wychodzą i na pewno lepszy przeciwnik by to spokojnie wykorzystał. Yy, A tu kilka fragmentów, gdzie już to wychodziło troszkę lepiej, yy, kiedy już sobie tam zwróciliśmy uwagę, yy, co tu jest ważnego. Po pierwsze właśnie trzeba szybko wystartować, ruszyć, żeby ten rywal miał mało czasu, żeby gdzieś tam go wystraszyć. I tutaj Dominik bardzo dobrze wyhamowuje. Zwróćcie uwagę, że jest szybkie wystartowanie, wyhamowanie i czekamy, co robi rywal. Następnie zawodnicy powinni być gotowi, bo tak naprawdę w tym przypadku zadaniem Dominika nie jest w sumie odebranie tej piłki, tylko zmuszenie tego rywala do błędu, żeby on tu gdzieś źle podał, żeby mu piłka odskoczyła, dopiero potem mu piłkę odbieramy, gdzieś żeby tego rywala wystraszyć. A następni zawodnicy mają być gotowi, bo to bardzo często oni tą piłkę przejmują, a nie, nie ten pierwszy zawodnik, który robi doskok czy ten pressing. Ale tutaj Dominik gdzieś tam zmusza do błędu, ale gdzieś właśnie brakło tej gotowości pozostałych zawodników. Tu kolejny fragment, znowu doskok, jakieś tu wyhamowanie, następnie zawodnicy już są troszkę bardziej gotowi. I co się dzieje? Piłkę odbieramy, ruszamy na rywala i zdobywamy bramkę. Czyli patrzcie, jeśli ten pressing jest dobrze zrobiony, jest skuteczny, taki agresywny yy, i każdy zawodnik jest gotowy, to bardzo łatwo możemy tą piłkę odebrać de facto już bardzo blisko bramki rywala i szybko stworzyć sobie sytuację bramkową. I na pewno yy, rywal traci pewność siebie, a my dzięki temu tą pewność siebie zyskujemy. Mm. Tu znowu dobrze Dominik zrobił doskok i rywal popełnił błąd. Yy, tu zwróćcie uwagę, macie kilka wycinków, yy, bo na YouTubie można znaleźć mm, takie mecze, jak hiszpańskie zespoły grają. To się nazywa La Liga Promises. Można sobie wpisać. Na YouTubie jest dużo fajnych meczy w waszym wieku zawodników i też zwróćcie uwagę, początek meczu od razu doskakuje, następny od razu doskakuje i taki klub jak Real Madryt wybija piłkę w aut. Yy, tu z drugiej strony Barcelona robi akcję, zawodnik Realu doskok, wyhamowuje, czeka na błąd, czeka na błąd, nawet we dwójkę już, piłkę wypuszcza i dopiero tą piłkę odbierają.
Tu znowu zawodnicy Barcelony, doskok, tu znowu doskok, wyhamowuje, próbuje odebrać, nie wyszło, ten doskok, wyhamowuje, czeka na błąd, czeka na błąd. Ok, walczą, ten go mija, ale dalej go goni, nie odpuszcza i o tą piłkę walczą. Zwróćcie uwagę, doskok i wyhamowanie, nie idzie na raz. Doskok, wyhamowanie, krótkie kroki, następnie zawodnicy już gotowi, jest walka o piłkę. Kolejny fragment. Bramkarz podaje do zawodnika Barcelony, napastnik Realu robi doskok, a następni zawodnicy Realu już są gotowi do odbioru piłki. Zwróćcie uwagę, znowu doskok, doskok, czeka na błąd, nie idzie na raz i zmusza go do wybicia na aut. Także widzicie, że yy, wydaje się, że to jest to bardzo takie proste, ale no to wymaga skupienia, koncentracji, takiej agresywności yy, i wszystkich zawodników. Każdy ma być gotowy. Yy, Często gdzieś tam mówimy, że wyobraźcie sobie, że jesteście takimi, yy, nawet to dzieciom młodszym się mówi, że jesteś takim lwem, yy, nie wiem, piranią, obojętnie jakimś takim zwierzęciem, który nie odpuszcza, od razu atakuje tego rywala i, i goni go aż do odbioru piłki, czy tam do jakiegoś błędu. Nad tym na pewno wszyscy możecie popracować, potrenować w swoich drużynach, na swoich treningach yy, i na pewno da Wam to wiele korzyści. Nie tylko takich właśnie, że się piłki, piłki odbiera i się bramki zdobywa, ale rywal traci pewność siebie, Wy tą pewność siebie zyskujecie, przy okazji taką wytrzymałość, kondycję sobie ćwiczycie, bo trzeba ciągle tak biegać, szybko startować, hamować. Także bardzo wiele korzyści. Także na treningach to sobie ćwiczcie, żeby tak to wyglądało jak u tych zawodników z Barcelony czy z Realu.